Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na odcinek z serii Ghost of Tsushima, w którym poznamy trzy perspektywy, trzy działania, trzy iluzje. Miałem następnąć od razu do questa, ale zauważyłem, że tutaj coś ten chrząszczu chce mi powiedzieć, więc wezmę go, posłucham i sprawdzimy, co ominąłem. Tu? Może tu? Skoczę tutaj w ten sposób, czy Jin nie ogarnie? Tu jest szmata, więc chyba trzeba w ten sposób. No. Co dalej? O. No, dawaj, dawaj na dół. Halo? Możesz tu się wbujać, czy nie? Okej, to chyba znaczy, że nie. O, tu możemy. No, zejdź na dół, po prostu zejdź na dół, no Jin. No, wchodzimy do domu. Dla odmiany od góry. Weź zeskocz. Przetocz się po półce, masz rację. Są zapiski, git. To tutaj, do tego mnie ciągnął chrząszczu. Zobaczę tylko, czy czegoś jeszcze tutaj w głównej części wioski nie pominąłem.
クロードだかなんだか知らないけどさ。
Chyba nie, bo nic więcej nie dyga. Nie będę otwierał tych klatek, bo się <laughs> boję, że coś wyskoczy. Fajne mają takie te tipi. Coś tu gdzieś ktoś schował dla mnie? Nie? Dobra, to jedziemy. Jedziemy w takim wypadku z teleportem do miasta. Gdzie był teleport? Tu. <laughs> I chciałbym zajrzeć, zanim odpalimy questa do naszego zbrojmistrza. To jest płatnerka, prawda? Zawsze lecę najpierw do płatnerki.
太刀を鍛えて差し上げましょうか。
Nie, zbrojmistrz. Zobaczmy, katana zużyje mi 40 stali, a tanto...
Kup.
鉄すら切れるでしょう。
Świetnie. Tanto mamy z bani.
酒井様、十分な素 材をお持ちください。
No, tutaj mi brakuje żelaza. Trudno się mówi. Już tyle razy odwlekałem ulepszenie tego tanto, że stwierdziłem, że najwyższa pora, żeby to zrobić.
またいつでもお越しください。
Parę razy by mi to uratowało tyłek, jak robiłem te skrytobójstwa, bo zdążyłbym się schować. No ale nic.
少し前まで穏やか。
Stare czasy, nowe zapowiadają się lepiej. Gdzie jest nasze zadanie? A, jeszcze chciałem rozdać punkty w technikę. Tak, tak, pamiętam. Sparuj niemożliwy. Tak, weź to. To też weź, niemożliwe do sparowania. I to też weźmiemy. Tak, i chciałem jeszcze w... Czy mogę tutaj w włócznictwo zainwestować? Ostatnio więcej strzelam, także... Aha, R3 spowalniamy czas. Nie mogę tego anulować. Okej, fajnie. Ile się odnawia?
酒井様。
ノリオ。
O. Dobra, czyli te kolejne bonusy, żeby to zredukować, będą ważne. No to co? Lecimy z naszym nowym znajomym.
皆方針を案じていますが、たまには気を休めないと。
ああ、楽しんでおるようだな。
昔の私のようです。
菰田の戦の後、俺も変わってしまった。
地獄でしたか。
菰田か？ああ。皆討ち死に。浜は血を吸って真っ赤に染まり、まるで泥の沼。この世の景色ではない。
我らは南へ向かい、日が暮れて、ひどい嵐で立ち往生に。ある村で休んでいましたが、悲鳴で起きると、母屋が燃えていた。猛虎の仕業でした。縛られて金田へ運ばれ、その後は、討ち死にの方がマシだ。方針の所在が分かりました。
すぐに立つか。
はい。
行き先は？
海岸の野営地、北 へ 向かう猛虎の船はそこで 捕虜を乗せるの です。
Ciekaw jestem, jak on targa ten wielki szpikulec do lodu na plecach.
沖に出られた ら しまい だな。
Czy to nie jest tak, że to mu kiedyś haczy albo wchodzi pod nogi?
酒井様、この戦を終えたらどうなさいます？
いつか故郷の近江に戻り、再興するつもりだ。
私にもそんな気力があれば、これまでの人生、道は明らかでした。悟りの境地を目指し、仏に仕える。それでよかったのです。
なら続ければいいだろ
入門したのは兄がいたからです。これからもずっと兄と共に修行してゆくものだと思っていました。こんなことになるとは。
う。全てを奪われたわけではない。いつか猛虎は消えるが、お主の人生は続く。
もう私の人生ではありません。死んでいった兄や仲間の供養をせねば。酒井様も菰田で死んだ者の命を背負っているのでは。
そうだな。死んだ者の分まで生きねば。
ですがたやすくはありません。
そうかもしれん。
猛虎襲来前の人生が遠い昔のように思えます。人事のように。
20年も経てば今日のこともそう思える。
酒井様、方針は暴力を嫌うとお伝えしましたよね。
僧兵を非難しておるそうだな。
奴は武具すら嫌います。太刀も薙刀も。
助け出したら何を好むのか教えてもらおう。
間もなく野営です。万平です。倒しましょう。
来い。
No, od razu na grubo.
まず野営を見渡したい。
あの蔵はどうでしょう。
よし。
I to wszystko? <laughs> Okej. <laughs>
方針を見つけましょう。
誰か囚われておるな。
きっと方針です。
俺ならば兵に見つからずたどり着ける。猛虎ののろし筒。
のろしを上げて注意を引きましょ
その隙に救い出す。方針を助けたらあそこで会おう。
う。私が遅れても気にせずに、必ず方針を村まで届けてください。生きて赤島でお会いしましょ
のろしが上がったら方針を救う。
う。御仏のご加護がありますように。
Czy ja będę mógł tam po cichu wjechać, czy on tam po prostu wbije i odpali to działo?
Ten idzie tutaj. Może go dorwę jakoś bokiem.
Нэг юм харсан да.
W ostatniej chwili się udało. Nie widzę, czy on ma hełm, czy nie ma, więc nie będę ryzykował. Dobra, będziemy odwalać numer.
いけない。
Co tamten, ten co się pod tamtą ścianą opiera, tego nie widział?
Нэг юм харсан. Хаашаа явчих. Тэр яаж ингэв?
Prawie mnie dźgnął. <laughs>
Ямар нэг юм харав уу?
Zgubili trop? <laughs> To jest niesamowite.
Тэр тэнд явж хаж. Гэхдээ болгоомжтой. Араа мултарч чадахгүй.
いけない。
Jak on mnie widział, jak był tyłem?
ノリオ、やったな。もうこの注意がそれるぞ。
助けて。
No, idziemy stąd.
あなたはどなたです？
仲間だ、逃げるぞ。
できません。蒙古が杉寺に連れて行ってくれます。あそこの人々を急ぎ治療しなくては。
無駄口は聞かぬ。
いけません。私は残らねば。
酒井様、方針。
ノリオ、なぜここにおる。
近くの蒙古がのろしに気づいた。向かってきます。
そうか、方針下がれ。我らが守る。ノリオ、頼むぞ。
Właśnie, na to liczyłem, że jeszcze się uda ich chwycić.
Тэнд нэг юм байна.
Nie w tego. Jeszcze ten dostał. Jak ja go mam ocucić w tym całym syfie? I tak właśnie, kurczę.
酒井様、ご努力を。もう耐えられそうにありません。
A, i teraz już sam wstanie. No to easy.
皆死んだ。私だけだ。
すまない。助けになればと思ったのだが、蒙古は私を探していた。皆を救うため従ったのだ。
どうして所在を知られた。
それは私にもわからぬ。だが杉寺に戻るよう脅された。治療のため。
敵の傷を癒すつもりなのか。
苦しみに敵味方があるのでしょうか。
敵によるな。
もしかして杉寺は落ちたのか。
どうだろうか。
ノリオ、援兵が来る前に方針と村に戻れ。
蒙古が来たら。
俺も一緒に手立てを練ろ
No ten mnich, co go ratowaliśmy, Hoshi, Hochi, czy jak mu tam, to tak widzę mocno, mocno pacyfistyczne zapędy ma, tylko nie wiem, no nie wydaje mi się, żeby to były warunki do tego typu podejścia. Rozbieramy wszystko. Kage ma problem, żeby kamyczek przekroczyć.
う。
Może tu wejdę jeszcze.
ん？
Czy jest tu gdzieś jakiś pytajnik w niedalekiej okolicy do zrobienia? Tą lisią norę mam ukończoną. Jeżeli tu nic nie ma, to mogę się wziąć za coś, co było na poprzedniej wyspie. Pamiętałem, że będzie taki moment. Pamiętam, że mówiłem, że będzie taki moment, że trzeba będzie do tego wrócić. Wydaje mi się, że teraz mamy chwilę na to. Teoretycznie mogłem się tepnąć tam na tą naszą bazę, ten fort, który odbijaliśmy. Ja stwierdziłem, że tutaj możemy sobie jeszcze trochę mapy poeksplorować po drodze do tego naszego tajemniczego punktu. Jadę dobrze. O!
一番手は誰だ。
Nic nie widzę.
お前を殺せば名を残せ。
Ktoś jeszcze tu został? Tak, ktoś od włóczni. Jedziemy. No okej. Muszę się rzeczywiście bardziej zainteresować tymi postawami. To jednak robi robotę. Ktoś tu jest? Nie, dostałem już te magiczne punkty do tego. Coś tu jeszcze jest zapas. I gdzieś tam... O, zapasy. Kagę dawaj i jedziemy w ciąg dalszy naszej podróży. O! Czy to będzie terytorium Mongołów, czy to w ogóle nie tu? Jest tu ktoś? Nie ma, dobra. Znaczy, że mam iść dalej jeszcze. Tam jest pytajnik. Może tu będzie jakiś quest, jeszcze będę musiał tu pewnie wrócić. Lisia nora. No okej. No. Dawaj listek, dwójka i krajem, bo nas mija parka jeży. To są dziki. No cóż, 2 z 3. <laughs> Zawsze coś.
Tylko liska gdzieś zgubiłem. Czy to nie będzie tu? On zwykle mnie w takie dziwne miejscówki prowadzi. Dobra. Widzisz, Lisku, teraz ja byłem szybszy. Haha. Okej. Coś jeszcze gdzieś wisiało? Ta latarnia w komodzie. Tu chyba nikogo nie ma, prawda? Trzeba tylko odpalić. Trzeba to tylko odpalić. Szybko i przyjemnie. By wszystkie te questy tak leciały. Tak, i coś jeszcze tu gdzieś było. Tam jest handlarz białym barwnikiem. O, tu jest pytajnik. Chyba stąd będzie najbliżej. To nie są dziki, prawda? To są jelenie. Już się ucieszyłem, że znowu będzie okazja do postrzelania. O, mamy jakiś plot. Tak, pogadaj z moim gwoździem.
こうした戦の最中では、神 に助けを求めてはいかがでしょう。
Wszystko widzę.
社は鳥居の向こうにあります。
頼みを聞き入れてくださると良いのだがな。
聞いていらっしゃるし、見ていらっしゃる。鍛錬を続ければ答えてくださるでしょう。
そうだな。励むとしよう。
葬儀ばかりでもう疲れてしまった。
I jedziemy dalej, czyli to była taka pogawędka w stylu pogadajmy, będzie fajnie. Może on po prostu miał pogawędkę do misji, którą już mi się udało zrobić, więc nie miał co powiedzieć. Taką mam teorię. Może tam? Tej chatki?
Teoretycznie tu dalej. O, kolejna lisia nora. Dobra seria. No, dawaj, lisku. O, było dość szybko. I coś jeszcze mamy tutaj do zrobienia. Tu jest jeszcze pytajnik. Lisia nora była niedaleko, to chyba już nie będzie lisia nora. No, pyk. Mi się wydawało, że tu się coś dużo świeci. O, znowu ktoś do pogadania.
少しでも。
Powie coś konkretnego, czy znowu,
お侍様、蒙古は湯を恐れているのか、荒らされているところはないようですね。
że trawa rośnie?
うん。硫黄の匂いを嫌うのか、浸かると病になると思っておるのか。
恐れたままでいてほしいものです。対馬の湯には力が湧き上がる不思議な効用がありますのでね。
俺も探してみよ
Ma to jak stać w ognisku, w łatwopalnych szmatach. W przeciwną stronę mi to każe jechać. Czy tu jest jakiś zjazd, czy... Jest, dobra, Kage da radę, nie połamie nóg. No, gdzie jesteś?
う。ん？お前は名馬だ。
Czyli co, z tego co gadał ten typ, stawiam, że tam gdzie się udajemy, to będą gorące źródła. O, jest wilga. Co tu mamy? Haiku? Haiku z Cucu. Strach obarcza nas. W pokoju śpimy. Nieprzerwany ruch. To mi się podoba.
Bronimy bez obawy. Wspinamy się ku niebu. Zimna dłoń ziemi czeka. Nie, wspinamy się ku niebu. Ze złej przeszłości. Wolność bez granic. Gotowi na kres. Wolność bez granic.
安らかにおつるごとくに登るれば、木は追い伸びていつか栄えん。
No i git. <laughs> Chciałem powiedzieć, że tym pozytywnym <laughs> akcentem, ale trochę lipa, <laughs> jeżeli układaliśmy haiku o śmierci. Także tym akcentem myślę, że zakończymy sobie ten odcinek. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Gorąco zapraszam do kolejnego odcinka, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.